To jest z siedemdziesiątego ósmego i szóstego. To są fajne czasy.
Dzień dobry Państwu. Witam serdecznie. Pierwszy grudzień dwa tysiące trzynastego roku, niedziela, godzina dziesiąta trzydzieści siedem, czas polski, czas środkowoeuropejski. Szanowni Państwo, Panowie i Panie, pragnę poruszyć temat związany z konferencjami, które się odbywały w czasie drugiej wojny światowej i po drugiej wojnie światowej, tuż po drugiej wojnie światowej, czyli konferencje, które się odbywały w następujących miejscowościach, miastach: Poczdam, Jałta i Teheran. Pragnę Państwu podkreślić, że te konferencje właściwie, na których zapadły ostateczne decyzje co do między innymi granic Polski, całej Polski, odbywały się tak naprawdę bez udziału konkretnych przedstawicieli państwa polskiego. Zapewne znajdziecie w mojej notatce, że istnieje prawna możliwość, kierując się apolitycznym, bezpartyjnym prawem międzynarodowym, zweryfikowania ustaleń tych wszystkich konferencji, które właśnie kończyły się takimi, a nie innymi rezultatami w Poczdamie, w Jałcie i w Teheranie. Szanowni Państwo, Panowie i Panie, okrągły stół, który odbył się w osiemdziesiątym dziewiątym roku, także można praktycznie nazwać drugą Jałtą i drugim Poczdamem, bo tak naprawdę zapadły ustalenia pomiędzy komunistami a stroną solidarnościową bez udziału praktycznie większości mieszkańców Polski. I ten kontrakt właściwie spowodował to, że właściwie komuniści, postkomuniści są nadal u władzy, a tacy osobnicy jak Komorowski Bronisław, Donald Tusk, Ewa Kopacz i im podobne osoby praktycznie przesiąkli komunizmem i reprezentują tak naprawdę niedojrzałą demokrację, lecz właśnie mm, współpracują z komunistami, a często z panem Leszkiem Millerem nawet spożywają lunch, piją alkohol po to, żeby po prostu zacieśnić więzy i marzy im się przywracanie reżimu totalitarnego, do którego należał i należy jeszcze komunizm. Na to przyzwolenia nie ma i nigdy nie będzie. Zapraszam jeszcze raz szanownych Państwa, panowie, panów i, i, i panie, do studiowania wszystkich moich materiałów we wszystkich moich blogach zawodowych, we wszystkich moich notatkach.
Dziękuję za uwagę, życzę wszystkiego dobrego. Jak zwykle przemawiał do Państwa apolityczny, bezpartyjny prawnik międzynarodowy, specjalista prawa międzynarodowego, działający zawsze pod jurysdykcją NATO O N Z na rzecz bezpieczeństwa narodowego, na rzecz utrzymania i zagwarantowania pełnej suwerenności dla obszarów całej Polski. Pozostałe moje funkcje prawdziwe i stanowiska występują we wszystkich moich blogach zawodowych. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego dobrego. Do widzenia.